Wspaniała drużyna odważnych turbozaurów wszystkich uratują i z pomocą przybędą na czas. Gdy przyjaciół masz, wszystko jest możliwe.
Hurra!
Jeśli wpadłeś w tarapaty, to rzuć krzykliwe turbozaury naprzód i szybkim krokiem turbozaury naprzód.
Turbozaury, naprzód! Tada!
Ku nowej przygodzie turbozaury naprzód. I już pomocą są, gdy przyjaciele tego chcą, to zawołają turbozaury naprzód.
Świetna robota, co nie?
Tak oto zwykły emeryt kopał ziemniaki, ale zamiast plonów znalazł całą skrzynię kosztowności.
Właśnie! My też tak możemy.
Kopać ziemniaki?
Nie! Znaleźć skarb! Dobra, najpierw kupię 5 konsol do gier, potem mnóstwo lodów i batonów czekoladowych. I jeszcze jedną konsolę.
Oj. Bruno, jestem zmęczony, już nie mogę.
Praca umysłowa sprawia, że jesteś jeszcze bardziej zmęczony, a ja nie narzekam. Dobra, wyłaź. Daj mi łopatę. Wszystko muszę robić sam. Ach. Jest i skarb. Może pamiętasz, czy chciałem gogle wirtualnej rzeczywistości? Też o nich marzę. Ej!
Chłopaki, co się stało? A znaleźliśmy fontannę.
Co się stało? Potrzebujecie pomocy?
Robimy gimnastykę twarzy. Dzięki niej buzia robi się jędrna i piękna. O, i...
Też chcę być jędrniejszy. I, E, U. Czy już jestem piękniejszy?
Zer, jesteś taki piękny, że w ogóle nie musisz robić gimnastyki twarzy.
Cześć, Ból!
Cześć, Kasiu, cześć, Piotrusiu.
Bardzo potrzebujemy waszej pomocy.
Co się stało?
Bruno i Felix szukali skarbu i przypadkowo przebili rurę.
Ojej! Jak będziemy likwidować tego skutki?
Plan jest taki. Ja odetnę wodę, a potem odwrócę uwagę Bruna i Feliksa. Syrena wypompuje wodę z dołu. Anki wyciągnie starą, pękniętą rurę. Kasia z Bulem i Do wydrukują nową na drukarce 3D. Ból ją przyniesie.
Aha.
Trak ją zainstaluje. Tor zasypie dziurę piaskiem i wyrówna. A Zer przypilnuje, żeby nikt was nie zobaczył. Turbozaury naprzód! A?
A?
Chłopaki, pokażcie mi, gdzie macie zawór, który odcina wodę.
O?
Macie może podręcznik do matematyki? Musimy go szybko przeczytać. Tak dowiemy się, jak zatrzymać wyciek.
Podręcznik do matematyki? A on na pewno pomoże?
O? Oczywiście. Dawaj.
Uwaga! Trwają prace remontowe. Powtarzam, trwają prace.
A?
A?
Piotrusiu, przeczytaliśmy cały podręcznik. Nie ma tam nic o wycieku.
Ale nauczyliśmy się całej tabliczki mnożenia. 3 razy 7, 42.
O jacie! A kto to wszystko naprawił?
To brygada remontowa przyjechała, jak was nie było.
Ekstra! No, trzeba było szukać skarbu nie na podwórku, a na jakimś polu.
Oho, byśmy od razu wykopali ziemniaki i teraz je jedli.
O?
Mmm. Mm?
I, E, O. Będę jeszcze piękniejszy. I, E, O.
Zer, a co ty tam robisz?
On robi gimnastykę twarzy. Nauczył się tego od Syreny i do...
To żadna gimnastyka. Powtarzałem tylko alfabet. O, I, E, R, Z. <laughs>